Jerome K. Jerome, Trzech Panów w Łódce, nie licząc psa. Rozdział 1. Było nas czterech. George, William Samuel Harris, ja i Montmorency. Siedzieliśmy w moim pokoju i kopcąc rozprawialiśmy o tym, jak to z nami kiepsko. Z medycznego punktu widzenia ma się rozumieć. Wszyscy czuliśmy się marnie i nie dawało nam to spokoju. Harris oświadczył, że miewa tak gwałtowne zawroty głowy, że nie wie, co się z nim dzieje. George skarżył się na identyczne dolegliwości. Mnie z kolei szwankowała wątroba. Wiedziałem, że mam chorą wątrobę, gdyż przeczytałem apteczną broszurę z dokładnym opisem objawów. Miałem je wszystkie. To doprawdy niezwykłe, lecz lektura wszelkich broszur aptekarskich zawsze nasuwa mi nieodparty wniosek, iż cierpię na opisywaną chorobę w jej najbardziej zjadliwej postaci, a diagnoza w każdym przypadku odpowiada objawom, które stały się moim udziałem. Pamiętam, jak któregoś dnia wybrałem się do Muzeum Brytyjskiego, aby dowiedzieć się czegoś na temat leczenia pewnej drobnej przypadłości. O ile sobie dobrze przypominam, chodziło o katar sienny. Wypożyczywszy książkę, przeczytałem, co było do przeczytania, po czym bez większego namysłu przerzuciłem kartki i pogrążyłem się w lekturze kolejnych stron. Wyleciało mi z głowy, czego dotyczył pierwszy opis. Zapewne chodziło o jakiś straszny dopust Boży, lecz nim dotarłem do połowy symptomów ostrzegawczych, spłynęła na mnie okropna świadomość, że doskonale znam je z doświadczenia. Zdjęty trwogą zamarłem nad książką, po czym apatycznie jąłem znów przewracać kartki. Doszedłem do tyfusu. O nieba, miałem tyfus i to zapewne od wielu miesięcy. Otworzyłem na stronie z opisem tańca świętego Wita zgodnie z moimi obawami. Cierpiałem i na tę chorobę. Tknięty zaciekawieniem postanowiłem przeanalizować swój stan i przestudiowałem schorzenia w porządku alfabetycznym. Jak się okazało, miałem artretyzm, faza krytyczna czeka mnie za jakieś 2 tygodnie. Następnie stwierdziłem z ulgą, że borelioza w moim przypadku odznacza się dość łagodnym przebiegiem i nie stanowi bezpośredniego zagrożenia dla życia. Cholera występowała z komplikacjami, z dyfterytem zaś najprawdopodobniej przyszedłem na świat. Mozolnie dobiłem do końca alfabetu, stwierdzając, że jedyną chorobą, która nie przypadła mi w udziale, jest puchlina kolan. Zrazu poczułem się urażony.
No bo jakże to tak? Nie miałem puchliny? Cóż za rażąca niesprawiedliwość losu. Po chwili jednak zwyciężył rozsądek. Skoro bowiem cierpiałem na prawie wszystkie znane medycynie przypadłości, wielkodusznie mogłem wyrzec się puchliny. Podagra w najbardziej złośliwej postaci dopadła mnie znienacka, a na żółtaczkę najpewniej chorowałem od dziecka. Żółtaczka figurowała na końcu listy, to też wreszcie mogłem odetchnąć z ulgą. Siedziałem nad książką pogrążony w głębokim namyśle. Z lekarskiego punktu widzenia musiałem stanowić nader niezwykły przypadek. Byłem chodzącym podręcznikiem medycyny. Mając mnie do dyspozycji, studenci nie musieliby wydeptywać ścieżek do szpitala. Ja wystarczałem za cały szpital. Po dokonaniu oględzin mojej skromnej osoby mogliby z czystym sumieniem przystąpić do egzaminu. Jąłem zachodzić w głowę, ile pozostało mi życia. Spróbowałem sam się zbadać. Zacząłem od zbadania sobie pulsu. Początkowo nie mogłem go znaleźć, lecz wreszcie wyczułem pod palcami słabe tętno. Zmierzyłem je, spoglądając na zegarek. 147 na minutę. Następnie spróbowałem wymacać serce, ale na próżno. Najwidoczniej przestało bić. Naturalnie teraz już wiem, że to niemożliwe i że cały czas musiało tkwić na swoim miejscu, ale kto je tam wie? Oklepałem się po całym tułowiu od pasa do szyi, a następnie po bokach, ale nie czułem kompletnie nic. Postanowiłem obejrzeć sobie język. Wywaliłem go na całą długość, po czym zamknąwszy jedno oko, usiłowałem przestudiować go drugim. Widziałem tylko koniuszek, ale utwierdziłem się w przekonaniu, że cierpię na szkarlatynę. Wszedłem do czytelni jako okaz zdrowia. Wychodząc, byłem wrakiem człowieka. Poszedłem do lekarza. To mój stary przyjaciel. Zawsze bada mi puls i ogląda język, jak gdyby nigdy nic, rozprawiając o pogodzie i nie biorąc za wizytę ani grosza. Nareszcie mam okazję, żeby mu się odwdzięczyć. Lekarz musi szlifować fach, stwierdziłem w duchu. Zapewnię mu lepszą praktykę aniżeli setki zwykłych pacjentów, na których przypada po jednej, góra dwie choroby. Jak pomyślałem, tak uczyniłem, a on mnie pyta.
No więc, cóż ci dolega? Odpowiadam. Nie będę zabierał ci czasu, stary druhu, wymienianiem swoich dolegliwości. Życie jest krótkie i nie daj Bóg, nie doczekałbyś końca mojej tyrady. Powiem ci, co mi nie dolega. Otóż nie mam puchliny. Nie pytaj dlaczego, ale fakt jest faktem. Mam jednak całą resztę. I opowiedziałem mu, jak dokonałem owego odkrycia. Obejrzawszy mnie dokładnie, zbadał mi puls, po czym bez ostrzeżenia walnął mnie w mostek, co było nader tchórzowskim zagraniem. Następnie usiadł, wypisał receptę i złożywszy ją na dwoje, wcisnął mi do ręki. Schowałem ją do kieszeni i wyszedłem. Nie zajrzałem, co tam nagryzmolił, tylko udałem się prosto do apteki i wręczyłem kartkę pigularzowi. Ten spojrzał na receptę i oddał mi ją z powrotem ze słowami, że tego nie sprzedaje. A ja mu na to: jest pan aptekarzem? Odpowiedział: w rzeczy samej. Gdybym prowadził sklep i pensjonat, mógłbym służyć panu pomocą, ale niestety jestem tylko aptekarzem. Przeczytałem receptę. Oto, co na niej napisano. Jeden raz funt bewsztyka i jeden raz kufel piwa co 6 godzin. Jeden raz 10-milowy spacer co rano. Jeden raz łóżko co wieczór punkt 11 i nie nabijaj sobie łba rzeczami, o których nie masz zielonego pojęcia. Zastosowałem się do powyższych instrukcji, dzięki czemu szczęśliwie dla mnie żyję nadal i mam się dobrze. Wracając do aptecznej broszury, dzięki której zyskałem niezbitą pewność co do stanu swej wątroby, głównym z niewątpliwie posiadanych przeze mnie symptomów była żywa niechęć do jakiejkolwiek pracy. Nie sposób wyrazić, ile się przez tę przypadłość nacierpiałem. Mam to od najmłodszych lat. Gdy byłem małym chłopcem, owa przypadłość dręczyła mnie nieomal dzień w dzień. Nie wiedziano, że to sprawka wątroby. Medycyna znajdowała się wówczas w powijakach, to też moje dolegliwości składano na karb lenistwa. Ruszże się wreszcie, czorcie jeden, mawiano z uporem, i jazda do roboty. Przecież nikt nie mógł wiedzieć, że jestem chory i zamiast pigułek dawali mi kuksańce. Rzecz dziwna, owe kuksańce często okazywały się zbawienne w skutkach, przynajmniej doraźnie.
Dzięki jednemu takiemu kuksańcowi lepiej wykonywałem polecenia, aniżeli dziś za sprawą całej fiolki pigułek. Często zresztą jest tak, że proste, tradycyjne środki przynoszą lepsze skutki niż ta cała nowoczesna farmakologia. Siedzieliśmy tak przez bite pół godziny, prześcigając się w opisach swoich dolegliwości. Opowiedziałem George'owi i Williamowi Harrisowi, jak się czuję zaraz po wstaniu z łóżka, a William Harris opowiedział nam, w jakim stanie kładzie się spać. George stanął na dywaniku przed kominkiem i odegrał przejmującą scenkę, która miała nam uzmysłowić, jak czuje się w nocy. George wmówił sobie, że jest chory, ale tak naprawdę jest zdrów jak ryba. Możecie mi wierzyć na słowo. W tym momencie pani Popec zastukała do drzwi z pytaniem, czy ma podać kolację. Wymieniwszy niewesołe uśmieszki, uznaliśmy, że mądrze będzie coś przekąsić, a Harris oznajmił, że z pełnym żołądkiem łatwiej pokonać chorobę. Pani Popec przyniosła tacę i usiedliśmy przy stole, dziobiąc widelcami steki z cebulą oraz tartę rabarbarową. Zaiste, musiałem być bardzo słaby. Już po pół godzinie straciłem zainteresowanie jedzeniem, co nader do mnie niepodobne. Co gorsza, wcale nie miałem ochoty na ser. Po spełnionym obowiązku ponownie napełniliśmy szklanki i zapaliwszy fajki, podjęliśmy dyskusję o zdrowiu. Żaden z nas nie był do końca pewny, co w gruncie rzeczy nam dolega. Niemniej jednak uznaliśmy jednogłośnie, iż jest to bezwzględnie skutek przepracowania. Trzeba nam odpoczynku, oświadczył Harris. Odpoczynku i radykalnej odmiany, uzupełnił George. Przeciążenie mózgu doprowadziło do wyczerpania całego organizmu, jednakże zmiana otoczenia i wstrzymanie procesów myślowych niechybnie przywrócą nam równowagę psychofizyczną. George ma kuzyna, który figuruje w kartotece policyjnej jako student medycyny, stąd jego fachowe sformułowania. Przyznałem mu rację i zaproponowałem, abyśmy znaleźli sobie zaciszne ustronie z dala od wielkomiejskiej wrzawy i spędzili sielski tydzień na łonie natury. W magicznym zakątku z dala od cywilizacji, na obrzeżach czasu, gdzie nie dosięgnie nas łoskot wzburzonych fal XIX wieku.
Harris od razu storpedował moje plany. Oznajmił, że już on zna takie miejsca, gdzie wszyscy chodzą spać z kurami, w kiosku nie uświadczysz kuriera, a po tytoń musisz gnać 10 mil. O nie, dodał, jeśli marzy ci się wypoczynek i odmiana, nie ma to jak rejs po morzu. Stanowczo zaoponowałem. Gdybyśmy mieli do dyspozycji kilka miesięcy, może byłby to niezły pomysł, ale tydzień? Wypływasz w poniedziałek z niezłomnym przekonaniem, że czeka cię przednia zabawa, machasz na pożegnanie szczurom lądowym, zapalasz największą fajkę i rozkołysanym krokiem przechadzasz się po pokładzie, jak nie przymierzając kapitan Cook, Sir Francis Drake i Krzysztof Kolumb w jednej osobie. We wtorek pragniesz z powrotem zawinąć do portu. W środę, czwartek i piątek chcesz umrzeć. W sobotę udaje ci się przełknąć odrobinę herbaty, posiedzieć na pokładzie i odpowiedzieć bladym uśmiechem na życzliwe pytania o samopoczucie. W niedzielę odzyskujesz władzę w nogach i wilczy apetyt, a w poniedziałek rano, kiedy z torbą i parasolem w garści szykujesz się do zejścia na ląd, dochodzisz do wniosku, że w sumie zaczyna ci się podobać. Pamiętam, jak mój szwagier wybrał się raz w krótki rejs z zamiarem podreperowania stanu zdrowia. Wykupił podróż w obie strony i popłynął z Londynu do Liverpoolu. Kiedy dotarł na miejsce, myślał już tylko o tym, jakby tu opchnąć bilet powrotny. Podobno drastycznie obniżył cenę i wreszcie sprzedał bilet za 18 pensów młodzieńcowi z problemami żółciowymi, któremu lekarze zalecili morskie powietrze i gimnastykę. Morskie powietrze, zawołał szwagier, żarliwie wciskając mu bilet w dłoń. Nałykasz się go pan za wszystkie czasy, a co do gimnastyki, siedząc na statku będziesz miał więcej ruchu, aniżeli fikając koziołki na suchym lądzie. On sam, czyli mój szwagier, wrócił do domu pociągiem i stwierdził, że nie ma to jak kolej północno-zachodnia. Inny, znany mi jegomość, wyruszył na tygodniowy rejs wzdłuż wybrzeża. Tuż przed wypłynięciem przyszedł do niego steward z pytaniem, czy woli zapłacić za każdy posiłek z osobna, czy też raczej za wszystkie z góry. Steward zaproponował ten drugi wariant, albowiem tak wychodziło znacznie taniej. Suma za cały tydzień opiewała na 2 funty i 5 szylingów. Poinformował, że na śniadanie będą ryby oraz przekąski z rusztu. Podawany o pierwszej lunch składa się z 4 dań, a kolacja o 6:00 z zupy, ryby, przystawki, mięsa, drobiu, sałaty, ciasta, sera oraz deseru.
Ostatni lekki posiłek serwowano o 10:00. Znajomy postanowił pójść za radą stewarda i uznając, że to niezły interes, lubi sobie podjeść, zapłacił za tydzień z góry. Lunch podano, gdy znaleźli się na wysokości Sheerness. Wbrew oczekiwaniom znajomego, głód zanadto mu nie doskwierał, to też zadowolił się kawałkiem duszonej wołowiny oraz truskawkami ze śmietaną. Po południu oddał się rozmyślaniom i raz dochodził do wniosku, że od wielu tygodni nie miał w ustach nic prócz duszonej wołowiny. Innym razem zaś odnosił wrażenie, iż od lat żywi się wyłącznie truskawkami ze śmietaną. Duszona wołowina i truskawki ze śmietaną też nie sprawiały wrażenia zadowolonych. Wręcz przeciwnie. O 6:00 służba zawołała go na obiad. Informacja ta nie wzbudziła w nim cienia entuzjazmu, ale że 2 funty i 5 szylingów piechotą nie chodzi, nieszczęśnik zlazł z koi i powlókł się na dół. U stóp schodów powitał go miły zapaszek cebuli i schabu w duecie z wonią smażonej ryby oraz jarzynki. Steward zbliżył się z przymilnym uśmieszkiem. Pan sobie życzy, sir? Wyjść, zabrzmiała słaba odpowiedź. Pospiesznie wyprowadzono go na pokład i postawiono przy barierce. Oczywiście od zawietrznej. Przez kolejne 4 dni wiódł skromny żywot, podjadając wyłącznie kapitańskie sucharki i popijając je wodą sodową. W okolicach soboty wydobrzał na tyle, by poprosić o słabą herbatę i suchą grzankę. W poniedziałek zaś spałaszował talerz rosołu. We wtorek zszedł na ląd i odprowadził statek rzewnym spojrzeniem. Odpływa, rzucił markotnie. Odpływa razem z żywnością za 2 funty, której nie zjadłem. Wierzył, że jeszcze jeden dzień i byliby kwita. Dlatego twardo sprzeciwiłem się wycieczce morskiej. Naturalnie nie ze względu na siebie, nigdy nie miałem słabego żołądka, ale bałem się o George'a. George oczywiście zgrywał chojraka, przekonując, że to Harris i ja powinniśmy dać sobie spokój. Harris ze swojej strony wyznał, że choroba morska zawsze stanowiła dla niej zagadkę. Uważał, że ludzie zapadają na nią celowo. Jemu samemu nigdy się to nie udało. Następnie poczęstował nas anegdotkami z rejsu przez kanał La Manche, kiedy morze było tak wzburzone, że pasażerów trzeba było przywiązywać do koi. Nie pochorował się tylko kapitan i on sam. W innej wersji był to on i drugi oficer. Zwykle bohaterów było dwóch albo jeden, czyli sam Harris.
To doprawdy ciekawe, ale na lądzie nie uświadczysz człowieka cierpiącego na chorobę morską. Chociaż na statkach jest ich na pęczki. Nigdy nie spotkałem nikogo, kto wiedziałby, co to znaczy. Bóg jeden wie, co dzieje się na lądzie z tysiącami niefortunnych żeglarzy, od których roi się na każdej jednostce. Gdyby oni wszyscy przypominali jegomościa, którego poznałem na promie do Yarmouth, rozwiązanie zagadki nasunęłoby się samo. Pamiętam, że właśnie minęliśmy molo w Southend, kiedy ujrzałem, jak niebezpiecznie wychyla się przez luk. Wiedziony chęcią ratowania mu życia, podszedłem bliżej. Proszę się tak nie wychylać, poradziłem, potrząsając go za ramię. Znajdzie się pan za burtą. O niczym innym nie marzę, wybełkotał i nie pozostawało mi nic innego, jak dać za wygraną. 3 tygodnie później zobaczyłem go w kawiarni hotelu w Bath. Opowiadał ze swadą o licznych rejsach, w których przyszło mu wziąć udział i entuzjastycznie deklarował swą miłość do morza. Prawdziwy wilk morski nigdy nie choruje, rzekł w odpowiedzi na zawistne pytanie wątłego młodzieńca. Owszem, raz poczułem się nieswojo, przyznaję. Było to w pobliżu przylądku Horn. Następnego dnia łajba rozbiła się o skały. Postanowiłem przyłączyć się do dyskusji. Czy to aby nie pan, tknięty nagłą niemocą, pragnął znaleźć się za burtą w okolicach Southend? Southend, powtórzył z bezbrzeżnym zdumieniem. Tak jest. W drodze do Yarmouth. Piątek 3 tygodnie temu. A, ależ tak! Mój rozmówca rozpromienił się. Teraz sobie przypominam, rzeczywiście. Bolała mnie wtedy głowa. To przez te korniszony. Najgorsze korniszony, jakimi kiedykolwiek uraczono mnie na szanującej się łajbie. Kosztowałeś pan? Wyznam wam w sekrecie, że odkryłem niezawodny sposób na chorobę morską. Balansowanie. Stajesz na środku pokładu i kołyszesz się w rytm statku. Tak, aby zawsze znajdować się w pozycji wyprostowanej. Kiedy dziób statku idzie do góry, nachylasz się do przodu, dopóty, dopóki prawie nie stukniesz nosem w deski. Kiedy zaś podnosi się rufa, odchylasz się do tyłu. Metoda ta sprawdza się przez jakąś godzinę lub dwie. Trudno jednak balansować przez tydzień.
George zabrał głos. Wybierzmy się na wycieczkę po rzece. Oznajmił, że dzięki temu utrzymamy niezbędną dawkę świeżego powietrza, ciszy i ruchu. Ciągła zmiana krajobrazu zajmie nasze umysły, łącznie z tym, co pozostało w głowie Harrisa, a wysiłek zapewni nam koński apetyt oraz zdrowy sen. Harris odparł, iż jego zdaniem George powinien powstrzymać się od czynności mogących wzmóc jego senność, albowiem może się to okazać niebezpieczne. Dodał, że nie rozumie, jakim cudem George miałby sypiać więcej niż obecnie, skoro doba liczy zaledwie 24 godziny, bez względu na porę roku. Jeśli jednak uzna za stosowne poświęcić więcej czasu na sen, równie dobrze może pożegnać się z życiem. Przynajmniej będzie o jednego mniej. Wszelako pomysł z rzeką przypadł mu do gustu, podobnie jak mnie. Przy czym obaj wyraziliśmy pewne zdziwienie, że George mógł wymyślić coś równie sensownego. Jedynie Montmorency nie okazał entuzjazmu. Montmorency nigdy nie przepadał za rzeką. Dobrze wam mówić, przyjaciele, powiedział. Wy lubicie rzekę, ale ja nie. Nie mam tam nic do roboty. Krajobrazy mnie nużą, a w dodatku nie palę. Jeśli zobaczę szczura, dam głowę, że nie zatrzymacie łódki, a kiedy pójdę spać, wy zaczniecie te swoje wygłupy i wyląduję w wodzie. Chcecie znać moje zdanie? Pomysł jest do niczego. Jednakże było nas 3 do 1 i wniosek przeszedł.